Ja chciałem w pierwszej kolejności, jak zwykle zresztą, podziękować moim zawodnikom za założenie tak dużej ilości zaangażowania sił, wiary. Faktem jest, że mecz może by się inaczej potoczył, gdybyśmy tych dwóch bramek nie stracili na początku, znaczy w pierwszej połowie, szczególnie tym bardziej, że nie będę operował nazwiskami, tego nie robiłem. Uważam, że pierwsze bramki mogliśmy uniknąć. Wiedzieliśmy, jakie niebezpieczeństwo możemy oczekiwać ze strony Wisły. Faktem jest, że Wisła, nie wiem, statystyk nie wiedziałem, na pewno była dużo w posiadaniu piłki, to nie muszę patrzeć na tą statystykę. Ale uważam, że jak się nam udało wyrównać, szczególnie w tych sytuacjach w dogrywce, powinniśmy strzelić tą trzecią bramkę i ze stworzonych sytuacji, bo mieliśmy więcej klarownych sytuacji od Wisły. Mówię, mogliśmy przejść dalej. Ja jeszcze raz chciałem podziękować moim chłopcom za walkę, za wiarę i mam nadzieję, że te doświadczenia z Pucharu z tak dobrym zespołem jak Wisła przyniosą jakieś korzyści na następne mecze w drugiej lidze. Smuci mnie jedna sprawa tylko, bo Śląsk od dłuższego czasu, od kilku spotkań gra dobrze na poziomie drugiej ligi, osiąga w miarę dobre rezultaty. Nawet jeżeli te rezultaty by nie były takie, jakie są jak do tej pory, to uważam, że kibice powinni się bardziej identyfikować z zespołem Śląska niż mimo przyjaźni z Wisłą, bo tych kibiców na meczu Śląska w meczach ligowych powinno być bez względu na przeciwnika, czy to jest Tur, czy to jest Łowicz, powinno być może nie tyle, ale dużo więcej niż do tej pory. Także jest mi smutno, że w większości tych kibiców, którzy przyszli, ja wiem, że oni są spragnieni piłki, ale na dzień dzisiejszy jesteśmy w drugiej lidze i kibice powinni zrozumieć jedną sprawę, że jednego co mogą być pewni, że bez względu na rezultat a ten zespół będzie się tak prezentował, jak się prezentował dzisiaj we wcześniejszych meczach i myślę, że następny mecz z Polonią Warszawa i inne, ta frekwencja będzie wyższa. Jeszcze raz podkreślam, że jest mi przykro, że ta frekwencja jest nie najlepsza. Aczkolwiek no, te statystyki w drugiej lidze nie jest najgorsza, ale to nie zmienia faktu.
Ja powiedziałem, kto ma strzelać i jak już powiedziałem, to zapytałem, czy się czuje na siłach. No to powiedzieli, że tak, że wszystko w porządku. Myśmy nie ćwiczyli rzutów karnych, bo uważam, że, a znam to z doświadczenia, że są zawodnicy, którzy strzelają na treningach 10 na 10, a jak przyjdzie 6-7 tysięcy, to im po prostu nogi wiąże. Także tutaj karne dla mnie to żeśmy nie ćwiczyli. Uważam, żeśmy dobrze strzelali. No, ostatnio żeśmy nie wykorzystali, ale to nie jest żaden problem.